Witajcie w domowym barze. Dziś pokażę Ci swój autorski koktajl, który zaskakuje. Sour Meister. Z jednej strony ziołowy i intensywny, z drugiej orzeźwiający i świetnie zbalansowany. To prosty przepis, który może zupełnie zmienić Twoje spojrzenie na Jägermeistera. Gdy słyszysz Jägermeister, myślisz pewnie o shotach i imprezach. Ale dziś pokażę Ci, że ten ziołowy likier ma zupełnie inne oblicze. Sour Meister to krzyżówka daiquiri i whisky sour. Uniwersalny i orzeźwiający, zasmakuje nawet osobom, które nie przepadają za berlińskim likierem. Do shakera wlewamy 1 dash Angostury Orange Bitters, 1 dash standardowej Angostury, 30 ml soku z limonki, 20 ml syropu cukrowego, 60 ml Jägermeistera. Wszystko wstrząsamy z lodem i podajemy w niskiej szklance na lodzie. Możemy udekorować koktajl miętą. I gotowe, zaskakująco rześki, jednocześnie mocno ziołowy, świetnie zbalansowany Jäger Sour, który może całkowicie zmienić Twoje podejście do tego likieru. Jeśli lubisz tego typu koktajle i chcesz dowiedzieć się więcej o miksologii, zasubskrybuj kanał i bądź na bieżąco ze wszystkimi nowościami. Do zobaczenia.